Yo, siemanko, ja jestem Benek, witam Was na kanale ITHardware w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia i miniony tydzień miał naprawdę jedno bardzo ważne wydarzenie. Na pewno najważniejsze w tym tygodniu, najważniejsze w tym miesiącu, najważniejsze w tym roku, być może dekadzie, ponieważ no w końcu te wszystkie memy, które kiedyś były na filmikach, że aktualizacja <laughs> Windowsa kiedyś zepsuje wystrzelenie rakiety, czy jakieś inne ważne rzeczy, to się ziściła. I tak to e, dzięki firmie CrowdStrike dziewięć milionów urządzeń zostało dotkniętych, no wywaliło się, wysypało się, zdechło zwyczajnie podczas aktualizacji Windowsa. E, najgorsze jest to, że często były to systemy dotknięte, no takie krytyczne, banki, lotniska i tak dalej, więc to się wydarzyło w tamtym tygodniu. Dużo firm też nie mogło pracować, u mnie w firmie też była ta e, jakby awaria, to nie jest tak, że wszyscy nie mogli pracować, tylko te urządzenia, które dostały tą aktualizację, one się wysypywały, więc no jak trafiło nieszczęście w jakieś urządzenie krytyczne, no to była lipa. Jeżeli to był zwykły pracownik, to można powiedzieć, że dostał gratisowo dzień wolny. Nie mówię tylko o swojej firmie, ale ogólnie o globalnym problemie. No i to pokazuje, że jednak nie ma systemów redundantnych, że firmy tego nie do końca tak pilnują i no chyba powinni, więc jest to potężny lesson learned, który pokazuje, jak należy i że należy w ogóle się zabezpieczać przed takimi sytuacjami. dziewięć milionów urządzeń w skali globalnej to jest w sumie mniej niż jeden procent wszystkich urządzeń pod Windowsem. Mniej niż jeden procent. A naprawdę ilość lotów drastycznie spadła, były problemy z bankami, no naprawdę ciekawe rzeczy się dały. Dajcie, działy, dajcie znać, czy yy, Was też to dotknęło w jakiś sposób. Mnie osobiście nie. Całe szczęście. Um, a teraz A I. A I i tutaj też mam do Was w sumie dwa pytania, bo pierwsze, czy Windows, ta awaria Windowsa Was dotknęła, a drugie to, czy zapłacilibyście ekstra za jakieś feature'y A I, coś, co sprzęt oferuje Wam w ramach A I. No nie wiem, co to może być, Copilot, jakieś wbudowane D A L I, czy, czy nie wiem, ChatGPT, cokolwiek. Czy zapłacilibyście za to ekstra? Bo większość użytkowników, ponad osiemdziesiąt procent na jednej z ankiet wypowiedziało się, że nie chce płacić dodatkowo za sprzęt, za sprzęt, tylko i wyłącznie dlatego, żeby on miał jakieś wsparcie dla A I. A ja mam pytanie do Was, jak to u Was jest? A ja zostając przy A I, to <laughs> Nvidia i Apple ponoć trenują A I na filmikach z YouTube'a i no, nie mają na to pozwolenia od Google, od ludzi, którzy są właścicielami tych filmików. W sumie no, jest to gigantyczna baza danych.
Ja sam na swoim kanale mam ponad tysiąc trzysta filmów, co prawda no, nie wiem, co oni by tam wytrenowali, ale może coś by wytrenowali i można sobie karmić swoje A I tymi filmikami praktycznie bez końca. I Nvidia jak tak dalej będzie karmić i A I będzie dalej tak dobrze żarło, to w ciągu dziesięciu lat może być dziesięć razy więcej warta, czyli dziesięć bilionów dolarów może być warta. Niesamowite, niesamowite pieniądze. Jensen, no myślę, że już za niedługo, oprócz tego, że Nvidia jest w tym momencie najwięcej wartą firmą na świecie, to Jensen może być najbogatszym człowiekiem na świecie. Coś, co dwa lata temu było absolutnie nie do pomyślenia. No a jak jesteśmy przy Nvidii, no to GeForce i tutaj Nvidia na pewno zarabiałaby jeszcze więcej, gdyby nie ban na rynek chiński. I słyszeliście może o czterdzieści dziewięćdziesiąt D, bo robiłem o tym newsa, czyli wersji Dragon, specjalnie przyciętej czterdzieści dziewięćdziesiąt na rynek chiński. Ponoć Nvidia szykuje analogiczny wariant na rynek chiński, czyli obniżone T D P, zegary, tak żeby mieściło się to w tych sankcyjnych, e, wydajnościach, ale żeby jednak udało się to Chińczykom sprzedawać. Chiny to potężny rynek i nikt, naprawdę nikt nie chce go mijać szerokim łukiem, wprost przeciwnie, chcą tam sprzedawać rzeczy. A tutaj ciekawostka już z dziedziny tych bardziej procesorowych rzeczy, że Amazon stworzył procesor, który bije Intela i A M D. No ale w zastosowaniach chmurowych to i tak jest mega ciekawe, że taki Graviton, Graviton cztery, bo tak to się dokładnie nazywa, on służy do obsługi A W S-u i dostęp do niego możemy mieć tylko poprzez chmurę A W S-u, czyli Amazon Web Service, ale został przetestowany i no tutaj EPYC co prawda od A M D lepszy, ale już od Xeona osiem cztery osiem osiem C Graviton daje lepsze wyniki. Chodzi oczywiście o typowe zastosowania chmurowe, no bo w takich klasycznych obliczeniach nie ma on nawet podjazdu zarówno do A M D, jak i Intela. A jak jesteśmy przy tym drugim, czyli Intelu, no to Core Ultra dwieście osiemdziesiąt pięć K, no to nazewnictwo, trzeba się będzie do niego przyzwyczaić, będzie miał taktowanie pięć przecinek siedem gigaherca, czyli niższe niż czternaście dziewięćset K S. Nie będzie to procesor aż tak wyżyłowany zegarowo, co jest o tyle ciekawe, że Intel podobno, no raz, że szykuje osiemnaście procesorów z rodziny Core Ultra Series dwa, Arrow Lake'i, to jeszcze na dodatek szykuje Battle Lake'i, ale nie o tym Wam chciałem po- powiedzieć, o T-Junction Max zostało zwiększone, więc niższe taktowanie, bo zazwyczaj wyższe oznacza większe temperatury, a Arrow Lake'i mają mieć niższe, dodatkowo oprócz tego mają mieć zwiększony limit temperaturowy ze stu stopni do stu pięciu, więc pytanie, czy będą się bardziej grzały? No raczej tak, bo inaczej po co zwiększać limit?
No nie wiem, mam nadzieję, że dzięki temu będą i tak stabilniej działały, wyższe temperatury, ale dzięki temu stabilniejsze działanie. Może jest to naprawianie tej luki niestabilności procesorów, zwiększenie tej wartości, żeby procesory im się nie wywalały. Może jeszcze nie doszli do tego, co było powodem tej niestabilności czternastej generacji. Ciężko stwierdzić. Jest taka decyzja ze strony Intela, bardzo ciekawa. Ale w zamian za to, że te procesory czternastej generacji tak się wywalają, to na L G A tysiąc siedemset dostaniemy jeszcze jedną rodzinę procesorów i to mega, mega ciekawą. Najciekawszą w sumie moim zdaniem z całej podkładki L G A tysiąc siedemset, a mianowicie Butter Lake. Procesory, które dostaną dwanaście rdzeni mocnych i ani jednego słabego, czyli dwanaście rdzeni performance i zero rdzeni efficiency. Takie właśnie mają wyjść, e, procesory z rodziny, e, Core Ultra dziewięć. No już nie i dziewięć, pomimo tego, że na L G A, e, tysiąc siedemset, więc ciężko stwierdzić, czy to piętnasta generacja, czy Series jeden, Series dwa, jak to Intel będzie, e, pozycjonował. I tutaj, jak widzicie, jeżeli chodzi o te słabsze procesory, nie ma swojej reprezentacji, em, Core dziewięć, natomiast jeżeli chodzi o te mocniejsze, to dwanaście rdzeni performance. Core siedem dziesięć rdzeni performance, a Core pięć osiem rdzeni performance. I ten ostatni najbardziej mnie ciekawi. Dobra, Core dziewięć też, no bo dziewięć rdzeni performance takiej sytuacji jeszcze nie mieliśmy. Core siedem, o dziwo mieliśmy, przecież dziesięć dziewięćset K to był procesor dziesięciordzeniowy, ale pierwszy raz w historii Core Ultra, e, Ultra piątka i piątka dostanie osiem rdzeni performance. Na to czekam. To może być bardzo ciekawa prezentacja, e, jakby propozycja, zwłaszcza że na płyty główne, które już są na rynku, więc nie będzie to droga w zakupie platforma. Ciekawy jestem, co będzie oferować sobą. E, zobaczymy je w przyszłym roku i powiem Wam szczerze, no kuszą mnie te procki. Miałem przechodzić na Core Ultra, Ultra, Ultra Series dwa, e, czyli na nadchodzące Arrow Lake i nadal chcę na nie przejść, ale tak się zastanawiam, czy może by nie poczekać do serii właśnie do Battle Lake'a. Zobaczymy. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie. O tym Wam już mówiłem, że ta temperatura rośnie i ona wzrośnie też w Panther Lake'ach. I te Panther Lake'i w przyszłym roku obok Battle Lake'ów to będą te pełnoprawne procesory, czyli Series trzy. E, zastąpią Arrow Lake'a, znaczy zastąpią, no pojawią się obok niego. I tutaj ciekawa sytuacja, ponieważ dostaną procesory rdzenie L P, czyli rdzenie o absolutnej energooszczędności. E, wydaje mi się, że ta seria będzie bardziej kierowana do laptopów. W P C-tach jednak procesory z cięciem, e, mocy, z tym takim absolutnie niskim obciążeniem radzą sobie i nie do końca potrzebują takich rdzeni L P. No ale w kontekście gigantycznej konkurencji ze strony procesorów A R M, rosnącej powoli, ale mimo wszystko niebezpiecznej, no to producenci, w tym Intel, musi szukać właśnie takich propozycji na wydłużenie życia na baterii. Te rdzenie L P to może być świetna propozycja. Cztery takie rdzenie dostanie Ultra dziewięć, cztery rdzenie takie dostanie Ultra siedem, ale słabsza wersja już takich rdzeni nie dostanie. Nie dostaną też już procesory niższych serii takich rdzeni, więc jest to bardzo ciekawy zabieg i moim zdaniem bardzo dobry i potrzebny tym procesorom. Energooszczędność to jest coś, co jest clue i pokazują to Ryzeny. Ryzeny, gdzie dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X przy zaledwie stu sześćdziesięciu watach zrównuje się wydajnością z czternaście dziewięćset K S. Powiecie, hej, ale tylko się zrównuje. No tak, ale przy poborze stu sześćdziesięciu watów w tym samym czasie podejrzewam, że czternaście dziewięćset K S bierze trzysta pięćdziesiąt albo może nawet czterysta, bo tyle ten procesor wykręcony potrafi łyknąć, więc dwa razy więcej. No i to, o czym świadczy ten stosunek poboru mocy do wydajności, to jest coś, co faktycznie nam poniekąd definiuje jakiś postęp generacyjny, więc będzie ciekawie, zwłaszcza że coraz więcej słuchów nas dochodzi, słuchów, no być może słuchów nawet, dochodzi, że Ryzeny serii dziewięć tysięcy naprawdę będą dawać rady. Taki dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X został podkręcony do aż sześć i sześć gigaherca. sześć i pół gigaherca złamane. No dobra, wiadomo, kręciło się je wyżej. Ale na tym sześć i sześć gigaherca pobił rekord świata, ustanawiając pięćdziesiąt pięć tysięcy punktów w Cinebenchu. No niesamowity, niesamowity wynik, to daje aż trzydzieści jeden procent od wersji bazowej tego procesora. Śmieszne jest to, że mamy już wyniki bicia rekordu świata, podkręcania tych procków, a nawet jeszcze nie zadebiutowały. Recenzji konsumenckich też jeszcze nie mieliśmy, ale tego wszystkiego możemy spodziewać się za tydzień, czyli no nie, już nawet w tym tygodniu. No dobra, za ponad tydzień, bo trzydziestego pierwszego, więc za dziewięć dni możemy się spodziewać. Jestem mega ciekawy, jak wyjdą testy w grze, bo w Blenderze też pokazuje ogromny skok wydajności, sześćset siedemdziesiąt osiem punktów przy poborze stu sześćdziesięciu watów, gdzie poprzednik siedem dziewięćset pięćdziesiąt X wykręcił sześćset punktów przy stu siedemdziesięciu watach. Więc po raz kolejny ciekawy wzrost, e, wydajności. Informacja, która osobiście mnie zaskoczyła, bo na początku się dużo słyszało o tym, że Ryzeny serii dziewięć tysięcy, no to w sumie nie będą dużo więcej wydajne, że tylko I P C rośnie i generalnie może być tak średnio. Ja sam, e, jakby zwolennikiem i prowodyrem takiej narracji byłem, no i jestem w sumie nadal, zdania nie zmieniłem, ale ten, em, ten news może rzucać na to nowe światło, bo siedem, e, Ryzen siedem dziewięć siedemset X ma być wydajniejszy w grach od Ryzena siedem siedem tysięcy osiemset X trzy D, co jest o tyle ciekawą informacją, że sam dyrektor A M D, jakiś tam jeden z dyrektorów powiedział, że nadal najwydajniejszym procesorem do gier będzie poprzednia generacja z pamięciami X trzy D, czyli wygląda na to, że siedem dziewięćset pięćdziesiąt X trzy D będzie najwydajniejszym procesorem do grania, więc ciekawe jest to, że w ramach Ryzena siedem, czyli tego najbardziej gamingowego procesora, no to nowszy procesor dziewięć tysięcy siedemset X ma być wydajniejszy w grach. Bardzo ciekawe i czekam na testy, chociaż Ryzen siedem e, serii dziewięć tysięcy pewnie dopiero gdzieś pod koniec sierpnia, e, bo te pierwsze to pewnie będą dziewięć dziewięćset pięćdziesiąt X, dziewięć dziewięćset i tak dalej. Ale jak ktoś się nie interesuje tymi procesorami, bo chce tanie, to A M D ponoć szykuje tanie procesory na A M pięć. Samo A M D w sumie byłem zdziwiony, bo na A M cztery, na y, tą starszą platformę wydało już sto czterdzieści pięć różnych procesorów, czyli sto czterdzieści pięć różnych modeli procesorów. Astronomiczna, e, liczba, no ale biorąc pod uwagę, że już dziewięć lat ma ta platforma, no to nie jest to jakieś takie, e, bardzo mocno szokujące. E, a teraz szykuje już kolejne procesory, ich iteracje na nową A M pięć. Tym razem mniej wydajne, ale ponoć bardzo tanie, taki Ryzen pięć siedem tysięcy sześćset. E, to jest procesor już obecny na rynku, teraz mają się pojawić siedem tysięcy pięćset F, więc no ciekawe, e, ile będzie to kosztować, pewnie około sześćset złotych, ale jak będzie się prezentować, jeżeli chodzi o wydajność, to mnie najbardziej interesuje i na te informacje czekam. Jak czekam na informacje o P S pięć Pro, bo kurczę, sprawiłbym sobie w końcu jakąś konsolę. E, no i ponoć Sony ma pokazać PlayStation pięć Pro jeszcze w tym roku, we wrześniu, więc powiem Wam szczerze, robi się ciekawie. Pytanie, bo to cały czas są przecieki od Hendersona, takiego znanego leakera ze świata gier i konsol. Em, no ale jakby się pokazało PlayStation pięć Pro, to byłoby to takie trochę z zaskoczenia, no bo mieliśmy te przecieki, ale żadnych konkretów. Zobaczymy, co to Sony pokaże. Ja osobiście czekam. Może być naprawdę ciekawie e, i dołożymy dodatkowe urządzenie do tych, e, jesiennych premier, gdzie zobaczymy Ryzeny dziewięć tysięcy z pamięciami X trzy D. Przede wszystkim Arrow Lake'i to dla mnie osobiście najważniejsza, najciekawsza premiera, bo najwięcej zmian te procesory dostaną, najwięcej nowości, największe oczekiwania w stosunku co do nich i ja osobiście mam. No a jeszcze takie PlayStation pięć Pro na deser, super by było. No i zobaczymy. Karty graficzne na chwilę obecną chyba ich niestety nie dostaniemy w tym roku w ogóle. Żadnych nowych kart graficznych, ale o tym jeszcze się przekonamy. Subskrybujcie, to żadna informacja Was nie ominie. Ja Wam za dzisiaj dziękuję. Życzę miłego, no teraz już wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia za tydzień w kolejnym podsumowaniu. Cześć!